Cześć, cześć, witajcie w kolejnym vlogu na kanale kulinarnym. Co prawda dzisiaj vlog znowu będziemy tutaj sprawdzać okoliczne punkty gastronomiczne w Krakowie. Tak to jak robiliśmy z zapiekankami, nie gotujemy dzisiaj nic. Jedziemy po prostu wybadać kolejną bardzo, bardzo chyba znaną w Krakowie rzecz.
Znaną, taką kultową można rzec, bo
Nawet nie w Krakowie, może i gdzieś indziej nawet słyszeliście o tym.
być może tak, od wielu, wielu lat, od wielunastu lat albo i 10 lat w Krakowie, w centrum Krakowa sprzedają kiełbaski z Nyski. Jedziemy na te kiełbaski. Ja to pamiętam, jeszcze moja siostra w ciąży chodziła, jak tam jeździłyśmy sobie na te kiełbaski.
Od zawsze, nie?
Dlaczego dopiero teraz? Bo już się zaczyna ściemniać, bo tam dopiero to zaczyna się około 20, 20:30, otwiera się i tam do drugiej, trzeciej w nocy jest, z tego co wiem, otwarte.
Tak. Bo to jest w ogóle nie taki punkt dzienny, tylko to jest, wiecie, taki punkt, gdzie tam po imprezce, po tym wszyscy tam uderzają wieczorem, jest otwarte od 20, nie wiem, do której to jest tam czynne.
A dlaczego w ogóle zdecydowaliśmy się na taki odcinek? Ponieważ po naszych zapiekankach wielu z Was przyjechało tutaj do Krakowa i pisało: Boże, rzeczywiście te zapiekanki są <laughs> jedne z lepszych tam, gdzie polecaliście. Dlatego stwierdziliśmy, że ponieważ będziecie pewnie odwiedzać Kraków, no to żebyście wiedzieli, gdzie tutaj możecie sobie pojeść.
Zobaczymy, czy punkt warty odwiedzenia. Tak w Google wyglądają oceny tego miejsca. Jak sobie wpiszecie kiełbaski z Niebieskiej Nyski, to was tutaj nawigacja zaprowadzi w to miejsce. Ale zobaczcie, 5,2 tysiąca ocen i ocena łączna 4,8. To naprawdę musi być jakieś super, hiper miejsce. Jedziemy zobaczyć, jak to wygląda.
Radosny eurowizyjnego show Dance, Dance, Dance.
Jesteśmy na miejscu. Widziałem, że jak już jechaliśmy, że ludzi full, więc nie wiem, czy tam będziemy nagrywać. Zaraz wam pokażę z daleka, jak to wygląda. <laughs> Tutaj zobaczcie, tam jest, już stoi ta niebieska nyska, widzicie? A kolejka, taka atrakcja Krakowa. Tu widzę, są też inne rzeczy. Krakowski kumpir. No coś tu jest, takie punkty. O, zobaczcie, jak ta nyska wygląda. <laughs> I są, jaka kolejka, kurde. Ale to jest chyba taki, na takim drewnie opalane, nie? Te kiełbaski, tak szybko zobaczcie. Z 10 kiełbasek na jednym kijku. I pach, pach i schodzą. Zaraz będą następne. Kolejka niesamowita, powiem.
Jak na taką godzinę, nie?
<laughs> Musi być coś dobrego, ewidentnie. Kiełbaska z bułką 15 zł, kiełbaska bez bułki 13, herbata 3 zł, orężada 3 zł. Więc sobie weźmiemy z orężadą chyba.
No to oczywiście.
Jak fajnie wyglądają.
Z landrynową taką.
<laughs> Wzięliśmy sobie tutaj kiełbaskę z bułką. Ja wziąłem jeszcze dodatkowo tutaj musztardę, ketchup i orężatki, które Paulina <laughs> nie się zaraz wywalimy. Powiem wam, że idziemy sobie tutaj do samochodu, zjemy w samochodzie.
Przestań.
Zaraz wam powiemy, jak to smakuje. Wygląda bardzo apetycznie. Tu gdzieś zaparkowaliśmy samochód. Światło jest jakie jest, nic nie poradzimy.
Słuchajcie, musieliśmy tutaj przyjść sobie, zrobić tutaj bufecik, bo tam za dużo ludzi.
Patrzcie, wzięliśmy też takie orężady. Jedna jest taka. O, czekajcie, bo nam światło tutaj zgasło.
Ale coś nie włączyłeś.
Tu trzeba włączyć. O, tu.
Okej.
Dobra, jest światełko, patrzcie.
Ale tu jest twist off, a ja nie mogę tego odkręcić.
Takie jeszcze orężatki wzięliśmy sobie, 0,3. Ciekawe, jak będą smakować.
Wysowianka. O!
No, a to gazowane, nie? Takie.
No, to jest oranżada.
Spróbuj, jak to smakuje.
Ojej, jak...
Ale moja jest biała, twoja czerwona. Stary, dobry smak?
No, ojej, jaka orężada!
<laughs>
Nie pamiętam takiego smaku. Próbuj, Darek.
Daj, no spróbuję sobie. O! Powiem wam, że smakuje tak jak orężada kiedyś za dawno.
No to jak wtedy, no.
Jak w szkole kiedyś jeszcze sprzedawali takie woreczki ze słomką. Bardzo podobny smak mi się przypomniał teraz.
Czekaj, spróbujemy białą?
No dawaj, pij białą. Jak biała smakuje tak samo?
Dokładnie tak samo. Mhm.
A tylko kolory się różnią. Ale pamiętacie, były kiedyś woreczki takie sprzedawali w szkole jeszcze za moich czasów i słomkę do tego. I <laughs>
Nie pytaj, pamiętajcie, <laughs> bo niektórzy mogą nie pamiętać.
No to samo, identyczny smak.
To samo, nie? Mhm.
Dobra, to teraz Paulina tutaj robi prezentację kiełbaski i próbuje.
Tutaj mamy.
Masz noża i widelca?
Mam noża, mam widelca.
Tutaj bufet tymczasowy zrobiony.
Tylko że ja tak, ja z musztardką, Darek dorzucał keczupu. Nie wiem, gdzie mam to sztućcami jeść, czy...
Nie, weź to nabij po prostu, to chyba tą kiełbasę na ten. Można ją na pół przekroić ewentualnie, nie? Najpierw spróbujmy, zobaczmy, jak to smakuje. Bo oni tu podobno mają jakieś specjalne swoje kiełbaski, że nigdzie takiej kiełbaski nie, to nie są takie zwyczajne kiełbaski, nie?
O, pyszna jest, o Jezu.
Tak? No kurde, nie rób mi smaka, bo już...
No, <laughs> daj, ja pofilmuję.
Ale takie, że typowa jest, że nie, nie.
Jezu, jaka pycha.
Czekajcie, ja spróbuję. Patrzcie, jak fajnie wygląda. Taka fajnie, widzieliście, jak fajnie piek?
Pyszna jest.
Mhm. Bardzo dobra.
Ale dobra, gatunkowo.
Taka prawdziwa kiełbaska z grilla. Nie tłusta. Taka mięso idealna, no.
Idealna. Idealna jest.
Mówię wam, super. Musicie sobie przyjechać tutaj kiedyś, jak będziecie w Krakowie. Naprawdę super smakuje. Bardzo dobra.
Bułeczka też wygląda na świeżą.
I tak, jeszcze wam pokażę właśnie, czekajcie.
Zobaczcie.
Zobaczcie, do tego taką bułę dostajecie. Można sobie tutaj ją przekroić w sumie nawet i w środek włożyć tą kiełbaskę i zjeść, tak? Świeżutka bułka, fajna. Naprawdę za 15 zł taka kiełbaska. To nie wiem, gdzie teraz się dostanie.
Nie mała.
Nie mało?
No nie, nie mała. Nie, nie jest mała ta kiełbaska, bo jest kawał tej kiełbachy, kawał buły.
Nie, no malutko. Za mało płacicie po prostu za tą kiełbasę bułkę. Gdzie to teraz takie ceny jeszcze w Krakowie 15 zł.
Po 3 złote orężatki.
Super, naprawdę. Myśmy przyjechali praktycznie jak już dopiero było otwarcie, bo otwierają o 20, a my jest parę po 20, a widzieliście już, jakie kolejki są. I tutaj, i oni są czynni w ogóle do 3 w nocy. Spartańskie warunki, tą bułkę to będę miał chyba wszędzie w całym samochodzie już teraz.
<laughs> I tak posprzątasz.
Kurczę, jeszcze się ubrudziłem.
Majonezem,
Nie majonezem, musztardką.
musztardą. Ja sobie spróbuję przekroić tą bułkę, o tak właśnie, i włożyć w środek.
Nie po obiedzie.
Jak mi się to uda tym nożem, dobra.
Jezu, jak to zajebiście wygląda. Naprawdę.
Teraz sobie przekroję bułkę. Bułkę, mówię, kiełbaskę. Ło! Ale to było.
Uważaj.
I teraz sobie wsadzę to w bułeczkę, trochę keczupu, trochę tego. To będzie wyżera super. Jeszcze trochę...
Coś mówiliśmy o odchudzaniu, czy coś?
No, miałem się odchudzać. Ktoś mi tutaj cały czas rozmawia.
O, nie do powiedzenia, Darek, co?
Ale powiem wam, że naprawdę super kiełbasa jest. Nie jest taka, ja nie lubię tłustej kiełbasy z ogniska, bo to jest kiełbasa, można powiedzieć, nie z grilla, tylko to jest z ogniska kiełbasa.
Tak.
Ale kiełbaska super, no zobaczcie. Widzisz, tu przybliżysz trochę? Nic, tu zero tłuszczu.
Mhm.
Bardzo dobra kiełbasa gatunkowa. Chyba dlatego takie oceny ma. Super.
No nic do zarzucenia, tak? A od tylu, tylu lat z jednego i tego samego miejsca. Jestem ciekawa, czy oni sami robią tą kiełbaskę, czy po prostu mają takie dobre źródło? Nie wiem.
Nie wzięliśmy żadnych serwetek sobie.
No niedobrze.
Dobra.
Ale grunt, że mamy orężadę.
Zjadamy to i zaraz werdykt.
Popij.
Kiełbaski wdmuchnięte, bardzo szybko nam to poszło.
Tak.
Jak dobra rzecz, to dobrze się to je.
To szybko wchodzi, no.
Super, powiem wam. Za 15 zł teraz sobie popijamy jeszcze orężatkę na koniec. Super sprawa. 4,8 w Google, naprawdę zasłużone, bo ja bym tutaj dał piąteczkę za bardzo dobra kiełbaska.
5-0 zdecydowanie.
Jak powiem wam, nie lubię za bardzo kiełbasek, nie wiem, czy mi widać, bo tak światło tutaj pada. Jak nie lubię za bardzo kiełbasek
Takich ogniskowych, prawda?
tak, takich ogniskowych, jakichś takich, to ta jest naprawdę, jak na ogniskową kiełbaskę jest super, naprawdę super.
Petarda.
Polecamy, jak będziecie w Krakowie. My spijamy sobie do końca orężatkę, idziemy butelki oddać, tacki wyrzucić puste. No i co? Widzimy się w kolejnym vlogu kulinarnym, nie?
Tak, w którym spróbuję coś ugotować. Nawet mam pomysł na dwie potrawy. Zobaczymy, która wygra.
Tak więc do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, pa, pa.
Cześć!